W hali sportowej Gimnazjum nr 1 w Andrychowie już po raz trzeci odbyły się targi pracy. Organizatorem był Powiatowy Urząd Pracy w Wadowicach.
Dziś gościmy 59 wystawców.
Dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy Małgorzata Chowaniec.
Utwierdza nas to w przekonaniu, że jest to inicjatywa, którą warto realizować. Targi pracy są bowiem pomostem łączącym osoby poszukujące zatrudnienia z pracodawcami. Są okazją do przedstawienia wzajemnych wymagań i oczekiwań, a przede wszystkim są okazją do nawiązania bezpośredniego, osobistego kontaktu. Do organizacji targów, podobnie jak w latach poprzednich, przystąpiliśmy z myślą o osobach bezrobotnych poszukujących zatrudnienia, mieszkańcach powiatu wadowickiego, a także wszystkich innych osobach, które są zainteresowane rozwojem czy poszukiwaniem nowych ścieżek kariery zawodowej. Dziś do Państwa dyspozycji pozostaje 280 ofert pracy przybyłych na targi pracodawców i agencji zatrudnienia, 721 ofert pracy zagranicznej, jakie proponuje sieć EURES, sieć Europejskich Służb Zatrudnienia, 434 oferty będące w dyspozycji powiatowych urzędów pracy oraz 75 miejsc oferowanych przez Ochotniczy Hufiec Pracy. W sumie do Państwa dyspozycji mamy 1500 ofert pracy krajowej i zagranicznej w różnych branżach i zawodach. Targi pracy to nie tylko miejsca zatrudnienia przyszłych ochotników do Narodowych Sił Rezerwowych oraz Służby Przygotowawczej przeprowadzi Wojskowa Komenda Uzupełnień z Oświęcimia. Przedstawiciele Państwowej Inspekcji Pracy oraz Powiatowego Centrum Pomocy Rodzinie udzielą Państwu porad prawnych z zakresu prawa pracy oraz zatrudniania osób niepełnosprawnych. Z kolei osoby zainteresowane dalszym kształceniem bądź zdobywaniem nowych czy dodatkowych kwalifikacji i umiejętności, dla tych osób bogatą ofertę edukacyjną zaprezentują instytucje szkoleniowe. Natomiast przedstawiciele Zatorskiej Agencji Rozwoju, Stowarzyszenia Samorządowe Centrum Przedsiębiorczości i Rozwoju Suchej Beskidzkiej, Punktu Informacyjnego Funduszy Europejskich z Chrzanowa podpowiedzą przyszłym przedsiębiorcom, z jakich źródeł można pozyskać środki na własny biznes. Dziękuję bardzo. Zapraszam do wystąpienia panią wicestarostę, panią Martę Królik.
Wszyscy poszukujący informacji te informacje tutaj znajdą. Znajdą też inspirację do tego, żeby podjąć jakieś ważne życiowe decyzje. Ja Państwa do tego zachęcam, do odwagi w podejmowaniu pracy, do odwagi w rozpoczynaniu własnej działalności gospodarczej. Jest takie powiedzenie: odwaga ma w sobie geniusz, potęgę i magię. Wszystkim Państwu życzę miłego pobytu i zapraszam na targi w przyszłym roku. Dziękuję uprzejmie.
O zabranie głosu prosiłbym pana burmistrza miasta Andrychowa, pana Tomasza Żaka.
Potrzeba pracy jest jedną z najważniejszych potrzeb w życiu człowieka, bo ta potrzeba realizuje potrzebę bezpieczeństwa. To nie przez przypadek właśnie w Andrychowie odbywają się te targi, ponieważ w powiecie wadowickim Andrychów ma największy odsetek osób bezrobotnych. Na chwilę obecną jest to 2,5 tysiąca osób pozostających bez pracy, ale mam nadzieję, że właśnie te targi pozwolą na zmniejszenie i na zrealizowanie tej tendencji pozytywnej, czyli zmniejszenia ilości osób bezrobotnych w gminie Andrychów. Witam wszystkich, którzy tutaj na te targi przybyli. Życzę zrealizowania w pewnym sensie marzeń, bo każdy marzy o tym, żeby mieć stabilizację, żeby mieć pracę, żeby mieć środki do życia. Pracodawcom bardzo dziękuję, że odpowiedzieli na zaproszenie Powiatowego Urzędu Pracy, na zaproszenie starostwa gminy Andrychów i w tak dużej ilości pojawili się z propozycjami dla Państwa.
Życzymy ze strony organizatorów owocnego poszukiwania pracy. Dziękuję bardzo.